Bardzo dotyka mnie końcówka Ewangelii Świętego Mateusza, gdzie Jezus rozsyła swoich uczniów i to taki naprawdę dream team, taką elitę, która widziała, jak on chodzi po jeziorze, jak wskrzesza, jak reaguje na pogrzeb na przykład pod Nain, kiedy widzi zapłakaną matkę, jak reaguje na choroby. To jest ta ekipa, która rozmnażała chleb, która karmiła 5000 mężczyzn, a nie wiemy, ile tam było ludzi. Słuchajcie, to były rodziny żydowskie. Jeśli było tylko 5000 mężczyzn, nie licząc kobiet i dzieci, a Żydzi są bardziej dzietni niż neokatechumenat, to tam mogło być 30 tysięcy ludzi. I to jest taka ekipa. I nagle Jezus orientuje się, że wśród tej grupy są Polacy. On przypuszczał, że tam byli Polacy, tak do końca tego nie był <laughs> pewien, ale przypuszczał, bo była kiedyś taka sytuacja, że przechodzili przez miasto, nie chcieli ich przyjąć i oni odwrócili się i powiedzieli: Panie, spraw, żeby ogień spadł z nieba i pochłonął ich. To jest takie bardzo polskie. <laughs> Ale kiedy się Jezus przekonuje, że tam są Polacy? Bo jest genialne zdanie w Ewangelii Świętego Mateusza. Niektórzy jednak wątpili. I potem jest następne zdanie. Wówczas Jezus podszedł do nich i powiedział: idźcie na cały świat. Słuchajcie, dlaczego ja dzisiaj nagrywam ten filmik po 2000 lat? Dlaczego jesteśmy teraz w studio Gościa Niedzielnego? Dlaczego w niedzielę spotykamy się w kościołach? Dlatego, że Jezus rozesłał tych, którzy wątpili. To jest kluczowe zdanie. Słuchajcie, niektórzy jednak wątpili. Wówczas Jezus podszedł do nich i powiedział: idźcie na cały świat. I oni poszli. Jakie to jest genialne, że On nie wysyła supermenów, nie wysyła ludzi z komiksów Marvela, nie wysyła jakichś herosów duchowych, tylko wysyła tych, którzy wątpili. Niektórzy jednak wątpili. Wówczas Jezus podszedł do nich i powiedział: panowie, idźcie na cały świat. I poszli. Ale zanim powiedział idźcie na cały świat, powiedział genialną rzecz. Dana mi jest wszelka władza na niebie i na ziemi. I to ich uspokoiło. I to było takim motorem, dzięki któremu wyszli i mimo tego, że w pierwszych wiekach chrześcijaństwo było bardzo prześladowane, czytamy takie zdumiewające zdanie: każdego dnia wzrastała liczba uczniów. Każdego dnia wzrastała liczba uczniów. Dlaczego? Bo dana jest mu wszelka władza. Kurczę, gdyby on powiedział, dane mi jest 51% władzy, to i tak jest świetnie, nie? To jest mecz, jest 0-0, potem jest dogrywka, też 0-0, ale wygrywamy w karnych. Nie? Że my mamy 51, ciemna strona mocy ma 49. Mamy 2 punkty przewagi. Gdyby Jezus powiedział, dane mi jest 75% władzy, to i tak by było nieźle, bo to znaczy, że jakby nieprzyjaciel ma tylko 25%. A Jezus powiedział, dana mi jest wszelka władza. Co to znaczy? Że ta ciemna strona mocy, która jest tak obficie przedstawiana w mediach i tak fascynuje media i jest tyle książek na jej temat i konferencji. I konferencja, co mówi demon w czasie egzorcyzmów, po prostu bije wszelkie rekordy popularności. Ciemna strona mocy nie ma żadnej mocy. Tak naprawdę to jest ciemna strona niemocy. Bo Jezus powiedział, dana mi jest wszelka władza, to znaczy 100%. Lucyfer to znaczy bez cyfry, on się w ogóle nie liczy.
W ogóle się nie liczy. Kompletnie nie rozumiem tej takiej wielkiej fascynacji złem. Irytują mnie takie obrazki, gdzie Jezus <laughs> siłuje się z demonem na rękę. Słuchajcie, dana mi jest wszelka władza i ekipa, która wątpiła, usłyszała to jedno zdanie i poszła. Do tego stopnia, że kiedy było zebranie marketingowe, takie organizacyjne zebranie apostołów, to święty Paweł wziął mapę Europy, powiedział całej dwunastce: panowie, to wy zajmijcie się Jerozolimą, a potem zaznaczył flamastrem całą południową Europę i powiedział: a ja biorę resztę. I poszedł. Przecież ten facet dotarł do południowej Hiszpanii, do Włoch, do Malty, nie do terenów Chorwacji, do Grecji. Jeden człowiek. Dlaczego? Dlatego, że ci, którzy wątpili, usłyszeli, dana mi jest wszelka władza. I tego się trzymajmy.